Dziś opowiem Wam o najbardziej krwawym polskim horrorze w historii. W dodatku reklamowanym jako film, który stworzył nowy gatunek w kinie grozy. Coś dla maniaków slasherów, ale także horrorów okultystycznych. Film, w którym zagrał największy Jan Paweł w historii. Zapraszam do recenzji Martwi przed świtem.
Kojarzycie takie pojęcie architektura rytualna? Budynki, monumenty budowane specjalnie pod rytuały.
Tajemniczy dramaturg zaprasza grupę młodych aktorów do wielkiego starego teatru, aby pracowali nad jego nową sztuką. Wkrótce morderca w masce krwawo zaczyna zabijać jednego po drugim. Kto i dlaczego morduje aktorów? Czy ma to jakiś związek z opowieściami o okultystycznej przeszłości teatru? Martwi przed świtem to nowy polski horror w reżyserii Dawida Torrone, a właściwie Dawida Krępskiego, absolwenta Akademii Filmu i Telewizji. Zacznijmy od tego, że film jest reklamowany jako nowy gatunek kina grozy, a mianowicie giallo polo. Co to w ogóle znaczy? Przypomnę niektórym z Was, że giallo to włoski gatunek powstały w latach sześćdziesiątych, łączący horror, thriller i kryminał. Filmy z tego nurtu opowiadają o tajemniczym seryjnym mordercy zabijającym niewinne ofiary oraz o śledztwie, które ma na celu odkrycie jego tożsamości. Jeśli niektórzy z Was powiedzą, przecież to brzmi jak slasher, to będziecie mieli rację, bo giallo jest prekursorem slashera. Są jednak znaczne różnice zarówno w prowadzeniu fabuły, która skupia się na śledztwie, oraz zabiegach stylistycznych, jak często odrealniona atmosfera, fetyszyzacja kobiecego ciała, czy choćby rekwizyty typu czarne, skórzane rękawiczki noszone przez mordercę. No i dochodzimy do tego nowego gatunku, czyli giallo polo. To nic innego jak polski film kręcony na modłę giallo. Czy jednak udało się to twórcom? Pozwólcie, że w niniejszej recenzji będę zaznaczał, skąd twórcy czerpali inspiracje do konkretnych motywów czy scen, bo Martwi przed świtem są wręcz wyładowani odniesieniami do kultowych filmów. Chociażby tytuł Martwi przed świtem to przecież podtytuł Martwego Zła dwa. Dla mnie jako fana giallo i kina grozy to duży plus. Z dziką radością wyłapywałem smaczki, jakie zaserwował nam Torrone. Fabuła w Martwych przed świtem jest najprostszą z możliwych. Odizolowane miejsce akcji i ograniczona liczba bohaterów. Scenariusz stanowi największy problem tego filmu, bo niespecjalnie angażuje. Przyznać muszę, że za wiele ciekawego nie dzieje się na ekranie poza atakami mordercy. Bohaterowie krzątają się po budynku, odgrywają sceny ze sztuki, a także rozmawiają między sobą na tematy dotyczące show biznesu, popkultury czy wolności jednostki. No ale to ni ziębi, ni grzeje.
Na szczęście, gdy pojawia się killer, zaczyna się dziać bardzo dużo. Bo jak na rasowy horror przystało, zabójca wkrótce się pojawia i zbiera krwawe żniwo. Wygląd mordercy to mocny punkt. Ubrany jest w czarny skórzany płaszcz, a na głowie nosi dziwaczną maskę złożoną z dziesiątek gałek ocznych. Czyżby to hołd dla Delirium Lamberto Bavy? Maska ta sprawia dość upiorne wrażenie. Morderca nosi także obowiązkowe czarne skórzane rękawiczki, a jako narzędzia mordu przede wszystkim używa wielkiego tasaka. Jeszcze większą robotę robią same zabójstwa. Już pierwsze morderstwo z prologu, rozpoczęte przy pomocy sznura szubienicznego, czyżby nawiązanie do krwawego obozu Mario Bavy, a dokończone tasakiem pokazuje, że twórcy przeleją sporo juchy. Im dalej w las, tym jest jeszcze bardziej krwawo. Na przykład jeden z delikwentów straci ramię w istnej eksplozji krwi. A to już bezpośrednie nawiązanie do ciemności Dario Argento. W trzecim akcie zabójstwa stają się jeszcze bardziej różnorodne i morderca nie tylko już chwyta po swój ulubiony tasak, ale dalej nie będę spoilerował. Jest tu też scena z tak uwielbianym przez Lucio Fulciego maltretowaniem gałki ocznej. Zabójstwa są bardzo krwawe, ale też bardzo teatralne. Bawiłem się na nich jak zły. Już od pierwszych sekund filmu reżyser sprawnie buduje klimat za sprawą miejsca akcji, jaki jest wiekowy gmach Wielkiego Teatru, czyżby to było nawiązanie do Stage Fright Soaviego, o którym mówi się, że wydarzyły się w nim straszne rzeczy, a wszystko to powiązane jest z okultystycznymi rytuałami. Okultyzmu, w tym nawiązań do mitologii Lovecrafta, jest tu jednak więcej. Co i rusz przewijają się zakazane księgi, jak manuskrypty pnakotyczne, De Vermis Mysteriis czy Cult des Ghouls. Znajdziemy tu także tajemnicze diagramy i sigile, zobaczymy mroczne rytuały, a w końcówce nawet, albo nie będę wam psuł zabawy. Realizacyjnie film jest bez większych zarzutów, a pochwalić należy pracę kamer, która tutaj bardzo daje radę. Spokojna, bez teledyskowego szaleństwa, choć w momentach grozy robi się bardziej dynamiczna. Kadry są dobrane według najlepszych prawideł szkoły filmowej, czyli symetria, trójpodział kadru i tak dalej. Wiecie, o co chodzi. W dodatku pojedyncze ujęcia są kręcone w ciekawy, kreatywny sposób. Są to co prawda jedynie drobne smaczki, ale wizualnie film zyskuje. Ogląda się go po prostu dobrze. W niektórych scenach użyto też jaskrawego, czerwonego filtru rodem z filmów Argento i Bavy, ale nie do końca udało się dorównać tym efektem takim filmom mistrzów jak Suspiria, Inferno czy Sześć kobiet dla zabójcy.
Problem mam natomiast ze ścieżką dźwiękową. Myśląc o giallo, od razu mi do głowy przychodzi psychodeliczna, prog-rockowa, syntezatorowa muzyka zespołu Goblin, który przygotował dziesiątki soundtracków do włoskich horrorów. Tutaj zastąpione jest miałkim, nowoczesnym polskim hip-hopem czy muzyką wokalną z jakiegoś Pocahontas. Na szczęście przez większość metrażu przygrywa ponury ambient. Niesmak jednak pozostał.
Niebezpiecznie idzie bliżej tak obojętnie.
Wadą polskich filmów, także Martwych przed świtem, są dialogi. Nie dość, że błahe, nazbyt teatralne, to jeszcze w wielu miejscach słabo słyszalne. Wypowiadane zbyt pospiesznie, niewyraźnie. Nie ma to jednak większego wpływu na fabułę, bo jak wspominałem, fabuła jest tylko dodatkiem do dzikich ataków mordercy. O aktorach zbyt dużo powiedzieć nie mogę, bo są to dla mnie osoby raczej anonimowe, z niewielkim dorobkiem artystycznym, ale nie można o nich powiedzieć, że są amatorami. Aktorstwo było dla mnie w porządku. Jedną z ról objął natomiast Bartłomiej Topa, aktor z ponad setką ról na koncie, choć ostatnio jest najbardziej kojarzony z Netflixowym serialem tysiąc sześćset siedemdziesiąt.
Co zaczyna się na ży i po cichu włada Polską?
Podsumowując, czy Martwi przed świtem faktycznie stworzył nowy gatunek? Pytanie powinno raczej brzmieć, na ile jest to faktycznie giallo, a na ile typowy slasher. Bo z giallo w zasadzie została tu ikonografia i hołd dla tego gatunku. A skoro to nie giallo, to nie ma żadnego giallo polo. Pozostaje po prostu polski slasher, którego przecież parę razy już widzieliśmy. Pal licho jednak ten zabieg dystrybutora. Bo na Martwych przed świtem bawiłem się świetnie. Za każdym razem, gdy pojawiał się zabójca, otrzymywałem świetne, ultrakrwawe sceny rodem z najlepszych zagranicznych przedstawicieli gatunku. Gdyby ten film został wydany czterdzieści lat temu, stałby się żelaznym klasykiem wypożyczalni V H S, takich jak chociażby Martwe Zło, Doktor Chichot czy Teksańska Masakra. Martwi przed świtem to przedziwne połączenie slashera, ikonografii giallo i horroru okultystycznego. Każdy znajdzie tu coś dla siebie. Ode mnie film dostaje siedem na dziesięć. Film do kin wchodzi trzydziestego pierwszego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Polecam wybrać się na niego do kina, bo to idealna produkcja, żeby go obejrzeć z paczką znajomych i wiadrem popcornu. Napisz w komentarzu, jak tobie film Torrone się podobał, Oraz napisz, jakie nawiązania do innych filmów ty w nim zauważyłeś. A teraz zapraszam do recenzji innego polskiego horroru, który ukazał się w tym roku. Subskrybuj kanał po więcej horrorowych polecajek, daj kciuka w górę, jeśli ta recenzja Ci się spodobała i do zobaczenia następnym razem.